Witam serdecznie. Dzisiaj taka podstawowa obsługa radia samochodowego MCR 2420 DAB+. Szanowni Państwo, wielu z nas pracuje w dużych firmach czy też przedsiębiorstwach posiadających dużą ilość pojazdów, a to idzie w parze z różnymi radiami czy też urządzeniami. Dlatego też przyjrzymy się dzisiaj obsłudze takiej prostej radiu MCR 2420 DAB+. Jest to radio wyposażone w najnowszą technologię nadawania cyfrowego. Dobra, żeby je włączyć, to naciskamy tutaj oczywiście, przytrzymujemy dłużej przycisk power. Pozwólcie, ja tutaj zwiększę nawiew, żeby nie przyszły żadne prawa autorskie odnośnie muzyki i sami wiecie, jak to jest, także tutaj troszkę to zniekształcimy. Dobra, podstawowa obsługa, tak żebyśmy tylko wiedzieli, jak tutaj wyszukać coś i załączyć. Na dole znajdują się oczywiście przyciski oznaczone numerami od 1 do 6. Jest to nic innego jak po prostu zaprogramowane już dane radio. Tutaj oczywiście pokrętło służące do zwiększania głośności i jego zmniejszania. I teraz przejdziemy w zasadzie do kluczowej kwestii. Kluczowa kwestia, jak wyszukać tutaj jakieś radio, kanał. Tutaj mamy takie dwie słuchaweczki, zielona i czerwona. No i teraz tak, jak przyciśniemy jeden raz zieloną, to on z automatu nam będzie szukał. Spójrzmy. I analogicznie w dół czerwona, tak? Schodzimy tutaj z częstotliwością. I teraz tak, jak zrobić to, żebyśmy sami to ręcznie tutaj wyszukiwali? Przytrzymujemy dłużej słuchawkę, manual seek wyskakuje nam i teraz możemy sobie tutaj odpowiednio dopasować co 5 setnych, jak możemy zauważyć. I nie ma tutaj żadnego problemu. Analogicznie oczywiście tak samo w dół. Także jak sami widzimy, nie ma tutaj żadnych problemów. Żeby powrócić do automatycznego wyszukiwania, to jeszcze raz przytrzymujemy dłużej słuchawkę i teraz mamy automat. Dobra, przykładowo jak zaprogramować radio na kanale, no to w większości radia jest tak, że przytrzymujemy dany klawisz. Powiedzmy, zaprogramujemy sobie tego klasika na dwójeczce, także przytrzymujemy dłużej dwójeczkę i on już jest zaprogramowany. Spójrzmy, przechodzimy z innych radia, z innych stacji na dwójeczkę i mamy dalej tego klasika. Dobra, przechodzimy na szybko dalej. To teraz tak, tutaj mamy oczywiście port, który zresztą jest podpisany jako USB. Możemy tutaj wpiąć naszego pendrive'a z muzyką. Tutaj mamy port AUX. I teraz przejdziemy do fajnej opcji, do przycisku SRC. Jest to Search i fajna opcja, ponieważ mamy tutaj zaprogramowane już radia bez szukania częstotliwości. Posługujemy się tutaj tymi słuchawkami. Spójrzmy, są one podpisane i możemy tutaj bardzo szybko, bez szukania po częstotliwości, No, wyszukać na interesującego nas po prostu radia. A zostawmy tutaj radio, powiedzmy Express, niech sobie tutaj leci. No jak sobie jeszcze raz naciśniemy, to przechodzimy oczywiście do tunera. Band to oczywiście nic innego jak pomnożenie kanałów, czyli teraz z szóstki nam się już zrobiło powiedzmy 12, tak, bo to są kolejna pamięć i trzecia, czyli 18, czyli ogólnie możemy mieć 18 stacji tutaj zaprogramowanych. 3 razy band, 3 razy 6 daje nam 18. No i w zasadzie to wszystko, taka krótka obsługa. Tutaj jest przycisk OK do zatwierdzania innych rzeczy. Jak sobie jeszcze dłużej tutaj search przytrzymamy, to z tego, co się orientuję, mamy tutaj opcję news, czyli po prostu możemy tutaj, słuchając jakiejś muzyki poprzez pendrive, ustawić to i on nam przerwie słuchanie po to, żeby wrócić tutaj do wiadomości w danym radiu. Tutaj oczywiście jeszcze przycisk display, czyli różne informacje możemy sobie wyświetlić o nazwie piosenki, czy też stacji nadawania i tego typu pierdoły. No i w zasadzie to wszystko, tak jak mówiłem, podstawowa obsługa, podstawowe opcje, tak żebyśmy mogli tylko coś wyszukać, zaprogramować. No i w zasadzie tyle. MCR 2420 DAB+. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.